Cześć! Nazywam się Klaudia Tolman i jestem ryślicielką. Co? Kim? Ryślicielką. <laughs> Ryśliciel jest to osoba, która myśli rysunkami i rysuje myśli. I te myśli rysuje dla przeróżnych osób, dla samej siebie rzecz jasna. Pokazuje przeróżnym grupom, trenerom, handlowcom, menadżerom, HR-owcom, bankowcom, mogłabym tak wymieniać. Pokazuje całej masie osób, że myślenie wizualne, czyli myślenie obrazami, w tym też rysunkami, jest szalenie przydatne i bardzo ułatwia życie, bardzo przyspiesza przekaz. Za mną na przykład widzicie, graphic recording, czyli zapis graficzny mojego i mojego narzeczonego wystąpienia na TEDxie, gdzie był początek zdania. <laughs> Widzicie planszę, którą ja sama rysowałam w trakcie naszego wystąpienia, czyli we dwójkę występowaliśmy na scenie. Zresztą możecie zobaczyć, gdzieś link będzie wrzucony. W każdym razie to nam służyło jako podkreślenie tego, co mówimy. W Szczecinie, dzięki pomysłowi Bogusia, będziecie mieli okazję doświadczyć mnie <laughs> w kontekście coachingowym, czyli tym razem pobawimy się myśleniem wizualnym w życiu coacha. Jak coach może wykorzystać szeroko pojęte myślenie wizualne w swojej pracy. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie, zapraszam na szkolenia, na spotkania dwa, bo takie będę miała w Szczecinie za jednym zamachem. Przybywajcie.